Polska Society.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game AION. Witam się z wami Sachir i będziemy kontynuowali naszą serię. W poprzednim odcinku tutaj pomogliśmy dotrzeć pewnemu
Shugo's can always help.
kolesiowi. Poza odcinkiem tutaj oddałem parę itemków do
Come back anytime.
tak zwanego depozytu. No i sprzedałem parę rzeczy, żeby
Bad.
po prostu mieć miejsce. Czego to ja tu nie potrzebuję.
Bad.
Kill the Crimson Alpha.
Thanks for your business. Bad. Thanks for your business. <laughs> Bad.
Okej.
Greetings, Deva. May the shadows protect you, Deva.
Okay. Dobra, nie wiem. To toż tu do mnie leci ptaszystko. Bije mnie. No i tu zrobimy jedną misję dotyczącą tych ptaszków. Tutaj coś mi zrobił. Podniosłem. Yy, jakieś budki. Oho. Dziękujemy za występ. Bo i tak ma, bo i tak my cię załatwimy tutaj.
Hmm. Coś używa na mnie. Co to jest dla nas? Kolejny jakiś item. Tam nic nie ma. Tutaj mamy dwa kolejne ptaszyska. Mhm. Zaraz, zaraz go załatwimy. Dziękujemy. To mamy kolejnego. Co będziemy się z nimi bawić. I kolejny zdechł. Znowu rzucił na nas to coś. Ale to nas nie przeraża przecież. Giń. Frajerze. Nie zdążył użyć skilla. No to my go załatwimy tutaj. Dobranoc. Okej, zebraliśmy wszystkie rzeczy. Możemy oddać misję. Tak. Tak właśnie, tak było. To zapomniałem oddać. Tutaj jakieś rzeczy mamy.
Can I sell you something?
No hej. No to tak mało coś dostałem.
Come back anytime. You're a deva.
Tylko pięć tysięcy expo. No jest. Wbiliśmy osiemnasty level. Cieszmy się i radujmy.
Shugos can always help.
Jakiś spellbook. No już mam więcej miejsca troszkę. Okej. Widzicie, mamy już trzydzieści pięć z czterdziestu questów tutaj. My jesteśmy trader, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, ale tu nie ma nic. Hmm. Kliknijmy to tutaj wszystko. To mi nie pokaże. Summon Moonshine Spirit from the bone of Moonshine Spirit. Tutaj coś mam. Jakiś quest. Aha, to nie to. Collect Angolan Crystals. Angolan Crystals? Hmm, gdzie to było? Angolan Crystals. Tutaj pewnie z nich. Na pewno tak będzie. Uwaga, uwaga, użyję czaru. A, zastanowił mnie. Brawo. Ja nie chcę cię bić, facet. Facet. Facet, mówię do ptaka. Jest. Zdążyłem wziąć. Nie chce mi się z tobą bić. Okej, dzięki. Tu mam jakiś... O. Complete. Tak, complete, nie ma miejsca. Okej. O, tysiąc dostaliśmy. No to możemy to używać, co nie? Większy damage będzie. Dawaj krystale.
No ee. Są shardlinki jakieś, to są inne. To chyba z tych może brać. Nie ma. No fajnie, nie ma miejsca już. Puf, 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 puf. Zabijemy go. Dziękujemy. Nie wiem, może z niego też wypadnie. Może tak w rzeczywistości to nie ma różnicy. Tylko ja sobie to tak omawiam. Może jednak. Maybe. Okej, muszę teraz go zabić. Poczekaj. Golemie. Brawo. Nie umiesz poczekać na mnie? Czemu potwory nam nie mogą poczekać na innych? Co ja mogę z tego, że ja to mu... muszę bić pojedynczo? No i co nie było? Z tego drugiego zaś wypadło. To dobrze świadczy. To, to znaczy, że mogę z tych i z tych dostać ten item? Giń. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Pokaż się mi tu, ja znajdę czas. Nie pozwól mi iść, gdzie nie muszę. Muszę iść na górę. Serio? Tu jest.
No, dziękujemy. Zaoszczędziłem czas. Czas. Okej. Oddamy misję. Okej. Następne. Tutaj coś mamy. Tutaj też coś mamy. Musimy się udać z powrotem do Altgard. No ale to już zrobimy w następnym odcinku. Ten odcinek będzie taki krótki. Dużo tutaj nic nie zrobiłem, ale... No ale... Na koniec może polecimy sobie. Kurde. Mój błąd. Co ja zrobiłem? Umarłem? <laughs> Nie wiem. <laughs> Jaki bezsens. Nie. To co to jest wtedy? Może wyleciałem poza mapę? Nie wiem. Jaki cooldown. Jeszcze raz. Nie! Dobra, już nie skaczę. Co to było? Tu blesy daj.
The advantage is ours. Blood for blood.
Dzięks. Okej. Nie, które mi dawało życie. Okej, to było na tyle w tym odcinku. Żegna się z wami Sachir. Cześć.